Cześć, witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku Happiness Veggie Podcast. Codziennie spływa do mnie mnóstwo serdeczności od stałych słuchaczy i słuchaczek, czytelników i czytelniczek. To piękne, że chcecie się uczyć, rozwijać, inspirować, a przede wszystkim otwierać się na siebie i otaczający nas świat. Bo wszystko, co dobre, jest ukryte głęboko wewnątrz. My tutaj mamy za zadanie odkrywać siebie na nowo i pomóc czerpać sobie z życia całymi garściami. A więc, panie i panowie, mój miły i moja miła, temat na dzisiaj: jak uspokoić swoje myśli. Pam, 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 pam. Myślę, że tutaj kiedyś wejdą werble. Na pewno znasz to uczucie, które przychodzi zupełnie niespodziewanie i zalewa całe twoje ciało i umysł niepokojem. Podczas gdy twój organizm z chwili na chwilę staje się coraz bardziej sparaliżowany strachem, w twojej głowie kołacze się milion myśli na sekundę. Tętno przyspiesza i serce bije jak oszalałe. Snujesz niezliczoną ilość scenariuszy, które finalnie prowadzą zawsze do katastrofy. Czujesz się samotny, przerażony i obolały. Stop. Mam dobrą wiadomość. Możesz z tego rozpędzonego pociągu wysiąść na najbliższej stacji. Wcale nie musisz uczestniczyć w tym szaleństwie i choć to trudny proces, można sobie z nim poradzić. Według badań najczęściej boimy się braku pieniędzy, utraty pracy, samotności i śmierci. Często na zapas rozpatrzamy wszelkie możliwości następstwa jednej czy nawet wszystkich obaw, zapominając o tym, że po pierwsze, życie jest tutaj i teraz i nadmierne wyprzedzanie teraźniejszości wcale tych obaw nie zmniejszy. A po drugie, nie zawsze mamy wpływ na bieg wydarzeń. Wszyscy, którzy odczuwają dyskomfort związany z aktualną sytuacją na świecie, wiedzą, o czym mówię. Wobec tego czas skupić się na teraźniejszości i zrobić wszystko, na co wpływ mamy. Chcesz prościej? Bardzo proszę. A zatem myśl. Wiesz, co to myśl, prawda? Na nie mamy szalenie wielki wpływ. Jednak kiedy zostawiamy je samopas, zupełnie role się odwracają. I zamiast ty rządzić swoim umysłem, on zaczyna robić z tobą, co chce. I właśnie dlatego warto rozbudzać, analizować, szukać i dostrzegać to, że mamy taki mechanizm jak samoświadomość. I co ważniejsze, przyszedł czas, żeby zakumplować się samemu ze sobą. Wystarczająco długo walczyłeś ze sobą, karciłeś się, obrażałeś i karałeś. Wystarczający czas nienawidziłeś swojego ciała i wprowadzałeś się w kompleksy. Wystarczająco często porównywałeś siebie do innych, umniejszając sobie do granic możliwości.
Dziękujemy wewnętrzny krytyku, dziękujemy wewnętrzny kacie, tam są drzwi, możesz sobie już iść. Teraz poradzę sobie już samodzielnie bez ciebie. Teraz potrzebna jest ci łagodność i wyrozumiałość do samego siebie. Nie mylić absolutnie z wycofaniem i lenistwem. Jak zatem uspokoić te myśli, które potrafią doprowadzić do bezsenności i wielu groźnych chorób, w tym na przykład nerwicy, wrzodów czy nawet zawału? Pamiętasz, jak opowiadałam o zamiataniu w ashramie? Pójdźmy sobie krok dalej. Kiedy udało mi się opanować myśli i przestałam bić się z miotłą, dostałam kilka nowych zadań. Nie mogłam się już ich wszystkich doczekać. Nie miałam jednak bladego pojęcia, jak trudne się okażą. Ludzie tam byli życzliwi i bardzo otwarci, dlatego też starałam się na nowo budować sobie obraz drugiego człowieka. I bardzo chętnie szukałam z nimi kontaktu. Jednak mój mentor miał inny plan. Dostawałam samotne zadania z dala od grupy, przebywając wówczas ze wszystkimi swoimi najgorszymi myślami, jakie mogłyby tylko przychodzić. Nie miałam szansy ani się ich pozbyć, ani pozamiatać pod dywan, nie mówiąc już o szukaniu kogoś, kto po prostu ze mną porozmawia i może chociaż na chwilę mi ulżyć. Pewnego dnia serce waliło mi jak oszalałe. Waliło tak mocno, że odechciało mi się już nawet z nim walczyć. Czarna kurtyna myśli zakryła mi wszystko, co tylko zdołała. Nie płakałam, bo mam wrażenie, że limit moich łez na to życie już został bardzo dawno wyczerpany. I wtedy, trzęsąc się ze strachu, poszłam do jednego ze starszych mnichów i zapytałam, co mam z tym wszystkim zrobić. A on, jak taki typowy mnich, powiedział: nie bój się spotkać samotności. To rzadka okazja, aby zaprzyjaźnić się ze sobą. I poszedł. Zostawił mnie z tym i poszedł. Cudownie, pomyślałam. Cudownie! I co ja mam z tym zrobić? No ale dałam sobie chwilę czasu. Moment. Czyli ja cały czas walczę? I to nie o siebie, a ze sobą? W tym czasie zaczęłam bardzo dużo czytać i coraz częściej ze sobą rozmawiałam, ale przede wszystkim zaczynałam siebie słuchać. I tak jest do dnia dzisiejszego. Nie można wyzbyć się wszystkich strachów, ale można nauczyć się z nimi żyć i nie dawać im zawładnąć swoim światem. Poznałam też mnicha, który cierpi na ataki paniki. Wydaje się to być najbardziej dziwne Ze wszystkich doświadczeń, jakie miałam w życiu. Mnich i ataki paniki? Mhm. A wierz mi lub nie, ale on wydaje się być osobą najbardziej spokojną, która stąpa po tym globie. Na jednym z wykładów mówił o tym, że lęk towarzyszy mu bardzo często, ale nie karmi go swoją uwagą, co może być dość zadziwiające, ale uspokojenie znajdziesz nigdzie indziej, tylko w sobie. Natura może pomóc, dodatkowe zajęcia zawsze mogą wspomagać, ale za każdym razem, cokolwiek będziesz robić i czymkolwiek się zajmować, czy zajmować swoje myśli, za każdym razem wrócisz do siebie i ten lęk będzie powracać. Zatem pierwsze, o co trzeba zadbać, to ta relacja z samym sobą, to przebywanie ze sobą i ze swoimi myślami, nawet tymi najczarniejszymi, ale nie dawać im takiego poczucia, aby to one kontrolowały twoje życie. Dlatego też zamiast uciekać, skonfrontuj się ze swoim zmartwieniem. Porozmawiaj z nim, zobacz, co realnie możesz zrobić, a przede wszystkim, czy masz na to wszystko jakikolwiek wpływ. Gdy przychodziły do mnie te najgorsze fale strachu, zawsze pytałam siebie, co teraz realnie mogę zrobić? Okazuje się bowiem, że jesteśmy dużo mądrzejsi i dużo sprytniejsi, kiedy zamiast bujać w obłokach i snuć różne niestworzone rzeczy, zakasamy rękawy i weźmiemy się w garść. Czas jest te puzzle swojego życia wreszcie poukładać, a brakujące elementy wypełnić najszczerszą życzliwością do siebie i innych ludzi. Myśli mogą zamroczyć, ale tak samo mogą również rozświetlić ci drogę. Niezależnie od tego, jaka jest twoja historia, wiem na pewno, że dziś możesz spróbować raz jeszcze. Lepiej. Rozejrzyj się dookoła. Jeśli twoja rzeczywistość nie cieszy cię tak, jakbyś tego chciał, pora wygospodarować przestrzeń na nowe i budować poczucie własnej wartości, które będzie trwałym fundamentem. Pamiętaj też, że każdy jest zupełnie inny. Jedni, żeby wejść w głąb siebie, potrzebują do tego sportu wyczynowego, sportu ekstremalnego albo na przykład boksu czy biegania, tak aby poczuć całym sobą uderzającą energię. Inny potrzebuje spokoju i wyciszenia. Znajduje się w głębokiej medytacji bądź cudownej, relaksującej jodze. Nie porównuj się od dzisiaj z nikim innym.
Ty jesteś wyjątkowy i niepowtarzalny. I to siebie musisz słuchać, a nie tego, co w tej chwili rzucają do ciebie media społecznościowe albo co nakazuje teraz moda. Ty jesteś w swoim centrum i to ty jesteś najważniejszy. Jeśli nie wiesz, jak się za to wszystko zabrać, chętnie pomogę ci w roli przewodnika. Napisz do mnie na happinessveggie@gmail.com lub w wiadomości prywatnej na Instagramie. happinessveggie@gmail.com lub w wiadomości prywatnej na Instagramie. Dużo serdeczności życzę Ci na dzisiaj i wszystkie nadchodzące dni. Pamiętaj o tym, że to Ty możesz kontrolować myśli, bo to nie umysł włada Tobą, ale Ty władasz swoim umysłem. Niech się dzieje to, co dobre. Cieszę się, że mogliśmy towarzyszyć sobie w czasie podróży, w pracy, czy może podczas zajęć domowych. Do usłyszenia już niebawem w kolejnym odcinku Happiness Veggie Podcast. Trzymaj się, pa pa!